Które pary w świecie fantasy są najbardziej ikoniczne? Numer 3 cię zaskoczy. Już ci o nich opowiem, a ty pozostań do końca, bo mam dla ciebie prezent. Na trzecim miejscu Alec i Magnus z Dary Anioła. Magnus to potężny czarnoksiężnik, który żył ponad 400 lat, a Alec to młody Nefilim. Ich związek przechodzi przez niebo i piekło. Dosłownie. Magnus poświęcił swoją nieśmiertelność dla miłości, a Alec złamał wszystkie zasady swojego świata. Numer drugi: Kel i Torm z Tortall Universe Tamory Pierce. Kel to pierwsza oficjalna dziewczyna rycerz, a Tom to jeden z najpotężniejszych magów królestwa. Ich romans trwał przez cztery tomy i pokazał, że miłość nie zna granic, płci ani konwencji. Ale kto jest numerem jeden? Która para ma tytuł najbardziej ikonicznej pary w całej literaturze fantasy? Numer jeden to Achilles i Patroklos z Pieśni Achillesa Madeline Miller. Dlaczego? To nie tylko love story. To nadanie nowej definicji całej mitologii greckiej. Miller wzięła historię sprzed 3000 lat i pokazała ją jako queer romance, który rozbił serca milionom czytelników na całym świecie. Ich miłość była tak silna, że Achilles wybrał śmierć zamiast życia bez Patroklosa. Tak jak wspomniałem, mam dla ciebie prezent. Fragment mojej nowej powieści Bunt Harny czeka na ciebie. Kliknij link w opisie mojego profilu.